Na czym polega duch Jezabel w tym? Mówi, musimy zadbać o tych ludzi. Nie mówmy Bóg, bo to ich uraża, to jest za dużo dla nich. Nie wkładajmy, mówmy siła wyższa. Po co mówić człowiekowi, że ma uklęknąć? Niech zrobi jak chce. Po co młodzieży głosić Ewangelię? Zróbmy im chrystotekę. Niech se potańcują, to może za Jezusem pójdą. Po co człowiekowi mówić, że robisz źle? To go urazi, zaboli. Po co mu mówić? Żeby się hartował, żeby stawał się silny, dojrzały, mocny. Bo jak przychodzi duch Jezabel, to się nie pierdzieli z nikim. Sunie jak może. Jak może cię zniszczyć, to to zrobi. I powieka nie drgnie. Jak będzie mógł zniszczyć wszystko w twoim życiu, to to zrobi. Tylko prawda was wyzwoli. Ale dzisiaj rodzicielstwo, wszystko, chrześcijaństwo idzie w kierunku nikt nic nie mówi, nikt niczego nie uczy. Dziecka nie wolno upomnieć, bo traumę przeżyje. Chowamy małych narkomanów.